Witam w następnej części najgorszych gier na itch.io. Dzisiaj szykują się jeszcze bardziej tragiczne gameplaye i naprawdę zapowiada się źle. Ale nie przeciągając, najpierw czeka nas dokończenie poprzedniej gierki, która oczywiście nie miała zapisu, więc muszę w nią grać od początku. Odkryłem trochę przez przypadek, że są takie miejsca jak to. I generalnie oni się tu nieźle bawią, że tak powiem. Każdy ma swoje preferencje. Ja nie przeszkadzam. To też jest jakby... Ja to szanuję. Niektórzy po prostu potrzebują więcej toalet. Nawet jeżeli jest to ilość dosyć spora. Ale no, dobra.
Wychodź stąd. Wypierdaj.
Okej, sorry. My się już widzieliśmy, a więc ponownie witam i chodźmy do tej Brazylii czy gdziekolwiek. Dobra, przeskipujmy to jak najszybciej. Naszym celem jest zdobycie 7 jajek tak zwanych i z tego co rozumiem mamy po prostu odwiedzić jakby różne miejsca. Pewno te, gdzie tam się świeci. Po odwiedzeniu jednego z tych miejsc zapewne dostajemy jedno z jajek.
Hello, my name is Dennis, and I'm a fucking .web image. That's why there's no cutout. Fuck you.
To jest świetne. Dobra, chodźmy tu. Challenge 3, coś tam coś. Mam chyba wygrać jakiś wyścig czy co? Czy to jest Sonic? Dobra, mam jedno jajo. Idziemy po drugie. Skaczemy sobie i idziemy na ludzi. Jeżeli kiedykolwiek myśleliście o tym, żeby pobrać tę grę, to naprawdę nie warto. Nie, rozwali mnie. Muszę czekać 110 sekund. Fajnie by było, jakbym mógł jeszcze sobie rysować. No dobra, no to relaksujemy się. Dobrze, że są te znaczniki, bo jakbym ja miał eksplorować tą mapę samemu, bez żadnych podpowiedzi, nie zobaczylibyście kontynuacji tej gry. Dobra, kończmy to. Find the egg. Mordo. Spadłem. Miałem jedno zadanie. Znaleźć jajko. O, jak dobrze, że jest ten most. Jakbym ja musiał resetować tą grę, to nie wleciałby z tego odcinek, naprawdę. Dobra, jajko. Świetnie. Super. Zostaw suba za to, że się tak poświęcam. Dzięki.
Aha, dzięki.
Mnie jeszcze zastanawia, komu się chciał spędzać czas na robienie takiej gry. Jakby, mordo, co ty masz za życie, że ci się chce? Dobra, nice. Sorry, Mario. Nie chciałem. Ostatnia.
A? Ty? Dobra. Perfekto. W pewnym momencie spotkałem takiego ziutka, który w skrócie po prostu ukradł mi pieniądze i tyle. No i doprowadziło to do tego, że była taka majestatyczna pogoń, gdzie musiałem spamować X, tylko że spamowanie X dosłownie nic nie robiło oprócz niszczenia klawiatury mojej. A więc po pewnym czasie postanowiłem sobie odpalić oprogramowanie od myszki i sobie ustawić makro, żeby tego X-a mi klikało automatycznie w prędkości potężnej. No, jak się możliwe domyślacie, no to nic nie dało. Ziomek uciekł do jakiegoś mistycznego portalu i wtedy pościg zaczął się na nowo, coś takiego. Powalone, ale nagle z żadnego powodu dogoniłem go, co nie? Nawet się nie cieszyłem wtedy. Ja po prostu byłem tak styrany, tak sfokusowany, nic nie mówiłem. Dlatego to teraz dogrywam, co nie? Dobra, mniejsza. Dogoniłem ziutka i na koniec jedynie taki ekran końcowy się pojawił. Okazuje się taka historia, można by powiedzieć, że powstrzymujemy psychostreamera tak zwanego przed kradzieżą pieniędzy na jakiś beatboxing czy coś w tym stylu. Nie wiem, no tak jest napisane, co nie? I wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Koniec. Za co mi płacą? W sumie nawet mi za to nie płacą. Dobra, dobra. <clears throat> Kolejna gra The Worst Game in the World. Uruchamiamy i sprawdzamy, co my tu mamy. Okej, mocne. Nic nie mamy. No dobra, mamy niebo niesamowite i szarą plamę, którą można interpretować jako podłoże. Nie, ale poważnie, nic tu nie da się zrobić. Nie no, spoko. Fajny content będzie. Przejdźmy może dalej. Tu się dzieje więcej. Mocny komentarz. Dobra, mamy jakąś mechanikę, tylko aktualnie musimy poczekać, aż to się załaduje i w tym czasie mamy się nauczyć mechaniki. Jakby potężnie. Dobra, zaczynamy. Scam! Na początku było kontrolowanie poprzez strzałki, a teraz jest WASD. I to jakieś jeszcze zepsute WASD. Nie. Nie, mam dosyć. Ta gra była tak denerwująca. Przynajmniej w przeglądarce jest następna. Ej, dobra, ale to wydaje się spoko taki Geometry Dash, ale no bardziej Super Mario niż Geometry Dash. Ale jest to jakiś zamysł. Tylko że ja nie jestem dobry w platformówki. Super. Te buty muszę zbierać jakieś.
Tyk, tyk, tyk. Dobra. Okej. Świetny jestem. Skakać tam. A, super. Tylko taka ciekawostka, że jak ja grałem w takie gry jak Geometry Dash, to ja tego pierwszego podstawowego levelu nie potrafiłem przejść. Takie mam doświadczenie, że tak powiem. Ja kompletnie cierpliwości do tego nie mam. Umiejętności też nie. Dobra. Dobra. Meta. Level pierwszy. Completed. Skończony. Level drugi. Complete level pierwszy. Skończyłem level pierwszy. Sprawdzamy następną gierkę. Co się tu dzieje? Czy ja mogę to jakoś sterować w ogóle? O! Strzałkami, strzałkami. Czego ja mam unikać? Co ja mam szukać? Gdzie ja jestem? Kim ja jestem w ogóle? O co z tym chodzi? Ja się poruszam tym pająkiem czy czym? W sensie tego pająka już nie ma z jakiegoś powodu. Nie, chwila, może odpalmy tą grę jeszcze raz. Może jest nadzieja jeszcze. Może. No i dobra, tyk. No i co? Nie, koniec. Zostałem w ogóle sklickbaitowany. Miał być takie coś. Miała być mucha, miał być kruk. A się spotkałem z takim czymś, no. Coraz gorsze te clickbaity są. W tej następnej grze ten komentarz bardzo mnie zachęcił, a tak szczerze to po prostu sprawdzę, co on znaczy. Gra wcale nie jest do bani, polecam ją każdemu. Autor nie jest niefajny. Czekam na ten produkt na Steamie. No, brzmi legitnie. Bardzo zachęcające menu. Zacznijmy to po prostu. Ej, spoko się zaczyna. Szkoda, że nie ma dźwięku, ale no i jest jakaś porządna nawet animacja chodzenia itp. Jest jakaś mapa fajna. Jakby ja to szanuję. Dobra, ale ta gra ma potencjał generalnie. Tylko nie siada mi to, że nie ma dźwięku nawet z tej przesadnie głośnej muzyki. I język nie jest zbyt zachęcający, nawet ta uśmiechnięta buźka nie jest zbyt przyjemna. A więc no takie 2,5 na 5, a jeżeli mam zaokrąglić, to już dajmy to 3. Jeszcze chwila. Obracam się strzałkami, a poruszam WASD. Czemu to wychodzi poza ekran? Ej, to jest zbyt zaawansowane dla mnie. Do tych drzwi chcę dojść. O. Tych. Click to space. Next level. Ej, mega mocno. Chwila, chwila. Logan Man 3322.
On nie istnieje. Pozdro. Dobra, a ja chcę jeszcze raz to zagrać. Jakieś easter eggi? No chyba nie ma tutaj innych zakończeń. Ale podoba mi się ten sposób poruszania, że obracam się strzałkami, a nie myszką. Jest tak zaawansowane. A ja chcę jeszcze jedną rzecz sprawdzić, bo tam jest spacja, żeby przejść do następnego levelu. Kliknę teraz spację. <laughs> Świetna gra. Ale podobało mi się to. Przejdźmy do następnej i ostatniej już na dzisiaj. Play Quit. Dają wybór, co nie? Ładuje się gra. Ej, kocham takie 4K gry. Świetna gra, a więc się długo ładuje, wiadomo. Warto czekać. Mamy przynajmniej czas, żeby się napić wody, zrelaksować, odpocząć. Co my tu mamy? Ja nie wiem, czy ja coś robię. Możliwe, że się poruszam strzałkami, ale ciężko mi powiedzieć. Nie wiem, próbuję gdzieś dojść. Czy mam tu jumpa? Mam. Dobra, dobra, dobra. Ej, za wysoko, za wysoko, ziomuś. Styrała mnie ta gra. Czy ja zmienię skina? Nie, za wysoko odlatujesz, mordo. Mordo. Wracaj na ziemię. Mordo. Mamy misję do wykonania. Nie, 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 nie. Koniec. Miłego dnia. A jeszcze dogram, bo zapomniałem powiedzieć. Napiszcie w komentarzu, jeżeli chcecie kontynuację tej serii. Pozdro.